Załatwione! Tak mówi Tusk, który nic nie załatwił. Jeśli cofniemy się do lipca tego roku, to przypomnimy sobie protesty przeciwko masowym i nielegalnym migracjom, które zorganizowała Konfederacja. Jak widać, protesty te wytworzyły niesamowitą presję na Tusku. Tak wielką, że postanowił on odłożyć pakt migracyjny na rok. Zauważmy, że w żadnym wypadku nie odrzucił go, a tylko przełożył jego wdrożenie w życie. Może przez ten czas chce wybudować więcej centr integracji dla nielegalnych migrantów. Nie wiem, ale jeśli spodziewaliście się, że to tyle z jego strony, to nie. Nie z Tuskiem, bo zaszantażował on wszystkich Polaków. Nie i ciebie, bo zagroził, że pakt będzie wdrożony, jeśli on nie utrzyma się u władzy. Tak, powiedział, że dopóki on będzie u władzy, to Niemcy nie będą przysyłać nam swoich nielegalnych migrantów. I to ma być premier. To jest bezczelny szantażysta. Już praktycznie nikt nie chce na niego głosować, oprócz fanatyków partyjnych. I chwyta się już ciosów poniżej pasa, szantażując cały naród. Obrzydliwe. A co robi PiS? Oczywiście, że PiS próbuje przypisać sobie zasługi za presję, która miała doprowadzić do sukcesu rządu Tuska. To jest hipokryzja. To PiS wpuścił do Polski setki tysięcy migrantów w ramach swojej niekontrolowanej polityki wizowej. To za ich rządów wybuchła afera wizowa. To oni sprowadzali setki tysięcy migrantów z obcych nam kulturowo krajów. Ani PO, ani PiS nie gwarantują bezpieczeństwa i skutecznej polityki migracyjnej. Obie partie otworzyły Polskę na masową, niekontrolowaną migrację. Konfederacja jako jedyna partia domaga się całkowitego odrzucenia paktu migracyjnego oraz realnego uszczelnienia granic i zerwania z masowym importem taniej siły roboczej, która po pierwsze obniża płace, a po drugie destabilizuje nasz rynek pracy.